Dobrze, kurwa, ostatni.
Dawaj, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Rozjebać go!
O chuj.
Ja pierdolę.
Razem, razem.
Oj, oj, unlucky, no. Jo, słabo mi, zawał mam.
Pół dostał.
No jakie troły, kurwa.
Case Drop EU. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad 30 000 złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na Case Drop EU.
Dawaj, zaporowy dawaj!
Ja go nie widzę. Nie wiem się, no mówię.
Kurwa, 2 HP ma!
Kurwa, Paweł, na chuj dojeżdżamy, no w takiej sytuacji.
No trzeba, kurwa!
Ale razem, a nie tak one by one, kurwa, no. No Szyma nas porobił, no. Kurwa, tak szło dobrze, tej. Jeszcze. O.
Oj, chyba wyzywał nas.
Oj, problem jest. Paweł! No kurwa, je Paweł!
Mam go, mam go, spokojnie! Mam go, mam go.
Pierdalasz, ty!
Co? Ale miał dużo...
Co zrobiłaś, Paweł?
No ja byłem w tym pokoju.
Już chłop biegł, kurwa, się napierdala z nim, a ty biegłeś do pokoju.
<laughs> No nie widziałem.
No jak, kurwa?
Dobra, teraz patrz, jak to ich montuje. Chuj, przeskoczyłem nad nim.
Co robimy teraz, bo ja nie wiem.
Nie, spierdalaj! Chodź! No przecież najebie mój, kurwa, go spotka mnie. Pongowski, strzelaj coś, strzelaj coś, Pongowski, bo ty się tylko leczysz. Tylko się tylko leczysz, musisz coś strzelać.
Dobrze, Paweł.
Strzelaj coś! Akcję pokaż, kurwa, jaką. Pod tobą jest, kurwa, dojedź go! Pokaż akcję, kurwa, jaja masz! No.
No i masz, kurwa, akcję. Lagi, lagi. Poszedł.
O kurwa, są tu. Oj chuj, czterech. Pochodzi od dwóch.
Kurwa, zeskanował mnie syn diabła jebany. Trzech weszło. Nie, ale to by było perfekto.
Poskoczy... Jest góra, jeszcze apsy.
O kur...
Na wsteku mi daje! Kurwa, na farcie!
Stop.
I może teraz sprawdzenie. O, to jest, jest!
<laughs> O kurwa! Banet! Banet! <laughs> Wybiegłem.
A ja nie wiem. A dlaczego banet?
Paweł.
To jakiś... Nie, nie wziąłem.
No kurwa no. Zostawiłem ci w aucie.
Kurwa, to się kluczyki brało?
No. A! O! Kurwa! Ratuj mnie! No kurwa, gdzie ty byłeś?
Podniosę cię, poczekaj. A.
Ale dawaj za nim, ja będę strzelał. Ty jedziesz? Kurwa mać, Paweł. Paweł!
Kurwa, jest jakieś takie zwrotne to auto.
Ale kręcisz jak gówno w przeręblu, no i wizją też tak na siłownię podjeżdżasz. Jest auto naprzeciwko.
Jedzie to... O kurwa.
Co ty robisz?
No.
Co ty kurwa robisz, Paweł?
Nie wiem, Hotwire. Kurwa, nie mam kluczy.
O kurwa! <laughs> Jak poszedł, ty kto to był, kurwa? Nie, Paweł.
Kurwa, nie mogę nic zrobić.
Nie żyję już, po chuj napierdalasz, psychopatko pierdolon. Ty debilu zajebany!
Leży, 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 leży.
Dobra, idziemy duo grać.
Jedzie kolejny.
Jest przyjebany, kurwa, ten chłop.
Szymon przyjechał? Move vehicle.
Please, kurwa.
To macie? Działa, działa.
Make H1 great again.
All exit blocked, pisze.
Nie mogę otworzyć drzwi.
No bo na początku trzeba...
Próbuję szybę zbić pięścią, ale coś nie idzie.
Nie, ale to są kurwa rakowa gra jest.
A pierdolę, no.
Pompę.
Zajebałem im auto! Mam Lambo! Elu!
Mam MK.
Eluwina! Pu, pu, pu!
Dawaj go, Tomek. Dawaj go. Ja go tu blokuję z
Kurwo!
Mateusz, dusisz go!
drugiej strony.
Pago!
Rozwiązywałem.
<laughs> Tylko...
Dobrze, Mateusz. Chociaż coś.
Ty, niebieski umiera. Kurwa, nie można wyjść.
Kurwa, co ty chcesz, chłopie?
Co on robi?
Ode mnie, kurwa, jestem diabeł! Elo!
Uważaj, Tomek.
Ja się...
Kurwa, jak łatwo.
Ej, coś tu leci, uważaj.
Coś tu się kręci.
Co to jest do chuja? <laughs> Co to jest?
Wypij to, wypij to, póki nie wybuchło.
Magiczny mołotow, ty.
Tequila! Tequila!
Co jest?
Co to jest? <laughs>
Prawej. O. Koniec.
Leży! Jeszcze jeden! Ta sama ewolucja!
Leży! Za drzewem jeszcze!
Najebany!
Ene! Za drzewem.
O nie, straciliśmy Saja z tego.
105, tak, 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 tam gdzie patrzysz.
Dymie go!
O kurwa, ale poszły Nate.
Dymie go! I kurwa lecimy.
Trafi, trafi, trafił.
Czekaj, czekaj, muszę się uleczyć.
Ma flesza.
Tu się leczy.
F albo Q.
Co, dojeżdżamy go?
Czekaj, lutuję sobie.
Jest tam, jest tam.
Czekaj, czekaj, niech mi się doładuje jeszcze to HP.
Po głowie.
W kasku.
Nie ma kasku. Tomek też nie ma kasku.
Ty też nie masz, Tomku.
Ja, we mnie był kask. W moim
Ma
Mam.
worku.
kask.
Nie blokuj mnie do kurwa!
Nie ci nie blokuje.
Dojeżdżajcie, lewo, prawo, lewo, prawo, skrzydłami,
Kurwa ma.
Dojeżdżamy go teraz.
skrzydłami. Na W, na
Ty!
Wow!
Leży.
Dajcie...
Dobra, Tomek, ty w nią wal, wal w nią. Wysiadamy, wysiadamy, wysiadamy! Śpią, śpią, śpią.
Tak jest, tak jest.
Kurwa, zajebał mnie Pago!
Co?